Zaprezentuję Renault Laguna w wersji coupe. Jak dla mnie najładniejsza renówka, jaka wychodziła z fabryki. Ten dodatkowy egzemplarz jest z limitowanej serii 400 egzemplarzy Monaco GP. Ma czarne, takie grafitowe alufelgi 18-calowe, czarny dach, czarna obudowa lusterek, biały, piękny perłowy lakier oraz kilka elementów we wnętrzu, o czym później. Wszystkie elementy są w oryginalnym lakierowaniu. Też to pokażę na tym filmie. Z bogatą opcją wyposażenia, czujniki parkowania tu widzimy. Tak jak wspomniałem, 18-calowe alufelgi. Silnik to jest 2-litrowy diesel o mocy 173 koni. Więc fajnie to jeździ, fajnie przyspiesza. Jest to zespolone z automatyczną skrzynią biegów. Sześciobiegowa skrzynia sprawnie zmienia przełożenia. Światło do jazdy dziennej w technologii LED Bi-Xenon. Tu mamy emblemat jeszcze dodatkowo właśnie w wersji Monaco GP. Auto naprawdę zwraca na siebie uwagę. Zajrzymy teraz do wnętrza. Dostęp jest bezkluczykowy. Drzwi są bezramkowe. Szyba nam lekko zjeżdża w dół, żeby odkleić się od uszczelki. Półskórzana tapicerka. Auto bardzo zadbane. Fotele niepowycierane. Emblemat Monaco GP również na fotelach. Co charakterystyczne dla tej wersji, tutaj tunel środkowy w kolorze, tak?
Jak już wspomniałem, dostęp jest bezkluczykowy. Mamy oczywiście dwie karty dostępu, też w takim fajnym brokacie, jak na taką wersję przystało. Test systemów pokładowych, wszystko ok. Nie ma tu żadnych błędów, żadnych dziwnych treści. Klimatyzacja dwustrefowa. Skrzynia biegów, tak jak wspomniałem, automatyczna. Mamy też dostęp do nawigacji. No i te wstawki białe z czarnym pianoblekiem naprawdę robią robotę. Nagłośnienie Bose. Fajnie gra. Elektryczne składane lusterka. Przyszedł czas na pomiary. Także sprawdzamy. Błotnik przedni, drzwi kierowcy, błotnik tylny. Klapa bagażnika jest z plastiku, więc Wam nie pokażę. Zarówno tak jak zderzak, ale mamy już błotnik prawy, tylny, drzwi, No, lakier perłowy zawsze jest gruby, więc dobrze jest to polakierowane. Wszystko w oryginalnej wersji, w oryginalnym lakierowaniu. Aluminiowa maska, 120 mikronów, pełen oryginał. Wszystkie szyby oryginalne. Przednia 2012 rok, boczna 2012, boczna tylna również 2012 rok, tylna szyba 2012 rok, boczna tylna prawa 2012 i przednia prawa 2012. Sprawdzimy jeszcze stan ogumienia. Opony przednie 2020 rok, 225 45 18 na ładnych grafitowych 18-calowych alufelgach. 6,93 mm. Tylne opony również 2020 rok. Sprawdzimy, jaki tutaj jest 7,1 mm. No opony praktycznie jak nowe, w bardzo ładnym stanie. Nie są spękane, pozdzierane. Jak się przyjrzymy, zobaczcie, auto było serwisowane w autoryzowanej stacji. Widzimy, że nawet klocki hamulcowe są założone oryginalne. Także auto naprawdę prezentuje bardzo ładny stan techniczny. Zajrzymy teraz pod maskę. Dwulitrowa jednostka diesla o niezawodnej konstrukcji, mocy 173 koni mechanicznych. Naprawdę bardzo ładnie to przyspiesza i kulturalnie pracuje. Laguna, jak już wspomniałem, serwisowana w autoryzowanej stacji obsługi Renault. Mamy tutaj ostatnie wyciągi z przeglądów. Tutaj z lutego 2021 roku przy przebiegu 190 tysięcy, 2016 rok przy przebiegu 155 tysięcy kilometrów. Tutaj mamy też wypisy z serwisów Renault. Właśnie widzimy o hamulcach. Hamulcowy taki przegląd był. Tutaj były filtry, oleje.
Wszystko robione w Renault. Także to wszystko dostaniecie razem z samochodem. Tutaj mamy jeszcze książkę serwisową uzupełnioną w 2019 roku, wymieniony rozrząd. Także pełen serwis. Auto jest naprawdę godne uwagi. Jeśli zainteresowany jesteś tym lub innym uczciwym, bezpiecznym autem, zasubskrybuj mój kanał i obserwuj moje portale społecznościowe.